Wziął się do roboty.
Jesteśmy ponownie na sto piętnastym Międzynarodowym Turnieju ROSENHOF darek Cup. Pequeño jest? Pequeño. No, <laughs> przepraszam, pytałem tutaj akurat kibiców. Jesteśmy na Pequeńo Bonus turnieju rozgrywanego w ramach sto piętnastego ROSENHOF darek Cup. No i na pierwszym planie mamy debiutanta Dominika Twardowskiego z Bolesławca, a gra przeciwko stałemu bywalcowi mojego turnieju. Sympatyczny człowiek, który tu całą rodziną zjeżdża, Norbert Witas. No i wynik pierwszego seta albo ku zdziwieniu, albo ku zaskoczeniu, albo po prostu mamy po pięć. No i zobaczmy, kto wyjdzie na prowadzenie sześć pięć. No to była odważna piła Norberta. Czy zakończy? Patrz, i go przelubuje. Nie. Teraz nie da rady. Brawo.
Powtarzam, pierwszy wolny kort Kamiński Sterniczuk, drugi wolny kort Kabata Robert Twardowski. Poza kolejnością, jaka jest w planie gry. Panie Norbercie, czy to jest sześć pięć dla pana?
Tak, sukces.
Dziękuję za informację. To był głos małżonki, kochanej zresztą, słodkiej, która świetny mecz rozegrała trzysetowy.
Nie słucha się.
Nie słucha się.
Nie słucha się. Wychodzi na
Dlaczego pan się nie słucha?
Przepraszam, poprawię się na pewno.
No właśnie.
Do roboty się brać.
To jest drugi set? Pierwszy? Pierwszy. No, to trochę potrwa. E, po prawej. Ale e, kurwa, nie teraz. <laughs>
Co to masz to chciał zakupić piłkę, to zaserwowało i była.
Okej, pięć sześć. Podaje Dominik Twardowski. No ładny skrót Norberta, chociaż ten poprzedni forehand to tak kurde prawie żeby wyrzucił jeszcze.
Wow, <laughs> das war geil. Hast du gesehen? Co widziałeś? Ale złapałem piłkę. Szkoda, że nie mogłem tego nagrać. Państwo tego nie widzą, ale to dokonałem naprawdę cyrku. I troszkę abstrahując od tego, co się wyda... Piękna akcja. Brawo Dominik, brawo Norbert. E, moje taki tekst Darka słynny jest. Jeżeli komuś się uda, niekoniecznie podczas tenisa, coś zaczarować przypadkowo, to ja mam taki tekst. Cyrk odjechał, Darek został. No, jeśli Państwo jarzą, to może kupicie ten tekst. Jeżeli Państwo nie jarzą, tekst pozostanie dziewiczy przy mnie, u mnie. Po piętnaście, tak? A, po piętnaście, bo to była akcja Dominika fantastyczna. Net! Pierwszy serwis, Dominik. No i piętnaście trzydzieści. Pomału, pomału Norbert może tego seta zapakować do worka. I zamknąć go szczelnie. No, wyczarował coś. Wyczarował nie wiem jak, ale tutaj znowu jest ten mój tekst. Cyrk odjechał, Norbert został. No i mamy dwie piłki setowe. No i to jest jedna ósma finału Pequeño. To jest tak zwana forrunda przed ćwiartkami. To jest jedyny mecz w walce o wejście do ćwierćfinału. No i to jest siedem pięć chyba. Mamy siedem pięć. Jakub, jaki wynik? Pierwszy set? Okej, dziękuję. No, zostańmy jeszcze na jednym gemie. Mamy taką sytuację, że Dominik jest najmłodszym uczestnikiem. Ma jedenaście lat, z tego co pamiętam dobrze. Później mamy szesnastoletniego Piotra, Piotra, Piotra Kamińskiego. Najstarszym uczestnikiem będzie chyba Jerzy Sterniczuk.
Natomiast Norbert też nie należy do najmłodszych, bo już ma czterdziechę, coś tam, coś tam. Pani Małgosiu, czterdzieści ile?
Yy, przepraszam, ale plotkuję i nie, nie wiem.
A ja, y, ile czterdzieści plus? Ile?
Lat?
czterdzieści trzy, tak?
Lat? Jeden.
czterdzieści jeden, bo on niedawno czterdziestkę miał. Ja, ja, ja.
Nie no, niedawno czterdzieści jeden skończył, w lutym,
Okej. czterdzieści jeden. No, to mamy takiego drugiego najstarszego zawodnika. Chociaż nie wiem, tam jeszcze mamy paru. I Twardowski, i Schubert, Melkowski. Nie no, Melkowski jest sześćdziesiąty szósty rocznik. O, pięknie tutaj się obronił. Norbert chciał coś tu wyczarować przy siatce, ale piłka w stopy, jak to się mówi, jest ta jedna z najbardziej niewygodnych dla grającego wolejem.
Nic nie klikaj, weź mi się
Schubert zresztą, zresztą tam siedzi, obserwuje.
Nic ci się klika.
No, podniesione topspinowe piłki, one są trudne raczej. Ale ładna wymiana, Dominik Norbert.
Głupi ruch, ten co ja.
To masz drugi wolny kort, tak? Słyszałeś? No i coś tu będzie rozstrzygnięcie jakieś. Oj, chyba za dobry ten skrót. O, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, Norbert.
Immer und immer Punkt Ball. Und schon immer. Ist Stein ist der Stein und nach dem Satz, ne, das da natürlich knapp. Da ist er ja auch immer so, das ist eine Moment, die besten Sachen Welt. Müssen wir hochheben, um den Ball zu bauen.
Żebym się nie lubię.
Habe jetzt meinen alten
No niby to ładnie wszystko leci. A...
Und da stand er auch am Made in Germany Tournament. Jetzt ist er aus den Philippinen irgendwie.
Okej. No jeszcze małe zbliżenie zrobimy. Czyli siedem pięć, tak? Czy dobrze to mówię? I teraz trzy dwa, tak, to jest trzy dwa. No to jest wspomniany Schubert, który... A może spytam się po prostu. Krzysiu, ile masz wiosenek?
dwadzieścia osiem?
Już tak dużo, że nie pamiętam.
Bo chciałem zrobić taką relację między najmłodszym uczestnikiem a najstarszym. Miałem dywagację, czy to Jerzy Sterniczuk, bo chyba ode mnie starszy jest, i, ale pomyślałem sobie jeszcze o Twardowskim i o Schubercie, czyli o Robercie i Krzyśku. Szybko.
pięćdziesiąt lat to...
pięćdziesiąt to chyba jednak Jerzyk.
W tym roku czterdzieści siedem.
A, gratuluję panu, ale jednak nie jesteście najstarszymi. I to chyba dobrze. O, coś mi stuknęło. I ostatni wywiad. Najstarszy będziesz chyba ty.
A, nie wiem, czy mam być z tego sześć cztery.
Mów szybko. Który rocznik? Tak. To ja jestem sześć pięć.
To w sumie starszy.
Okay.
Oj. A czemu?
Czyli e, oglądamy tutaj mecz e, najmłodszego uczestnika, Dominik Twardowski z Bolesławca.
Dominik. Super chłopak, naprawdę.
I zostańmy przy tym wymianie jeszcze, bardzo takiej z boku filmowanej, o. I najstarszy uczestnik, Jerzy Sterniczuk. I na Jerzyku zakończymy.
No, bardzo. Jestem bardzo wdzięczny.